Witam Cię serdecznie, Sylwia Kocon z Duch i Materii, z takim nagraniem, kolejnym nagraniem bardzo, bardzo z życia wziętym, z czymś, czego doświadczam obecnie i co jest też jakby pokazaniem Ci tego, że każdy z nas, oczywiście ja mogę mówić tylko za siebie, ale w moim odczuciu każdy z nas jest cały czas na tej drodze do samouzdrowienia, do poszerzania się, do przechodzenia przez pewne lęki i do pracy ze sobą po prostu, z tym, co się w nas dzieje. I różne sytuacje nas testują. I ja właśnie teraz przechodzę przez taki test. On już w sumie trwa teraz praktycznie trzeci miesiąc, natomiast teraz jest <laughs> jego jakby punkt kulminacyjny. Ja się teraz śmieję, ale przyznaję, że w ostatnich 24 czy 48 godzinach wcale nie było mi i w dalszym ciągu nie jest mi aż tak bardzo do śmiechu. I cały czas teraz nawet nagrywając to nagranie jestem w procesie właśnie pracy ze sobą, z tym, co się we mnie dzieje. Nie nad sytuacją, bo sama sytuacja, nie mam na nią wpływu. I może teraz wyjaśnię pokrótce, nie będę tutaj wchodzić w szczegóły, co się dzieje. Jak zapewne wiesz, odeszłam kilka miesięcy temu z pracy w Danii, wróciłam do Polski i <clears throat> zgodnie z umową powinnam właśnie dzisiaj najpóźniej, a tak naprawdę wczoraj, otrzymać za zeszły rok premię. I w moim uznaniu, nie będę tutaj mówić, o jakie tutaj kwoty chodzi, ale są to bardzo duże pieniądze w moim odczuciu. I gdzieś tam ta myśl taka się zaczęła przewijać już jakiś czas temu, a już dla nich nie pracuję, to będą coś kombinować pewnie, żeby mi tego nie zapłacić. Ale ta myśl tak przychodziła, odchodziła i się jej nigdy nie chwytałam. Tym bardziej, że właśnie jakby czułam też taki spokój tym, że jeszcze jest trochę czasu, tak? Że tak naprawdę okaże się to dopiero z końcem marca, tak jak zawsze to się dzieje w tym terminie, w tej firmie. No i co? Nadszedł koniec marca, a pieniędzy dalej nie ma. Próbuję się z nimi kontaktować. Jeżeli w ogóle uda mi się jakiś kontakt nawiązać, to tylko słyszę, że jeszcze nic nie jest zatwierdzone. Żadnych konkretów. Nie wiem, co się dzieje. Nigdy tego nie doświadczyłam w żadnej pracy, nie doświadczyłam tego też w tej firmie. Myślałam, że są poważni i teraz też, tutaj już nawet co ja zaczynam robić. Zaczynam się wkręcać, tak? Zaczynam się wkręcać w proces myślowy, w to, co mi głowa zaczyna podsuwać i co automatycznie wyzwala we mnie lęk, tak? Czuję to w swoim ciele i to dosyć intensywnie. Dzisiaj w nocy obudziłam się o 3:00 w nocy i czułam się naprawdę podenerwowana. Czułam lęk, czułam ścisk w żołądku i nie pozwoliło mi to spać.
Sąsiad zaczyna wiercić, ale mam nadzieję, że pozwoli nam dokończyć to nagranie. W każdym razie to, czym chcę się podzielić, jest dla mnie bardzo ważne, dlatego że to jest takie bardzo na czasie i być może wesprze to kogoś, kto też boryka się z podobnymi sytuacjami lub też pokaże Wam, że nawet osoby takie jak ja, które już pracują z innymi, które są psychoterapeutami, które same są na ścieżce rozwoju od wielu, wielu lat, pomimo tego, że mamy już wiele kwestii przepracowanych i ustabilizowanych, to jednak czasami też do nas przychodzą takie życiowe testy i pojawia się ten lęk, wzbudza się i jeżeli ktoś Ci mówi, że tego lęku już nigdy nie ma, to ja osobiście nie wierzę w to do końca, tak? Nigdy nie wiadomo jest tak naprawdę i oczywiście być może tak jest w przypadku jakiejś osoby, natomiast osobiście moim doświadczeniem jest to, że ten lęk czasami powraca, zwłaszcza w nawiązaniu do sytuacji, które zawsze były jakby, można powiedzieć, taką słabą stroną. W moim przypadku zawsze to była strona finansowa, co jest tak naprawdę paradoksalne, bo ja zawsze miałam bardzo dobrą sytuację finansową i sama pokazuję, jak te pieniądze przyciągać i to jest taki mój konik i bardzo lubię o tym mówić. Natomiast jednocześnie zawsze towarzyszył mi w dawnych czasach i jak widać echo tego lubi powracać i to czasami bardzo silnie, towarzyszył mi lęk przed tym, że nie będę miała wystarczająco, że stracę to, co mam, że ktoś mnie oszuka, tak? Że zostanę jakoś wykręcona, oszukana. I w tym momencie, kiedy jest taka intensywna sytuacja, te myśli zaczynają mnie bombardować wręcz. I to też jest kolejny koncept, to też jest kolejna myśl, że te myśli zaczynają mnie bombardować. I jestem tego wszystkiego świadoma. I wielu z Was bardzo często mówi, okej, ale co z tego wynika? No dobra, mam tą świadomość, jestem już na takim etapie rozwoju, że jestem świadoma tego, co się dzieje. Powiem Ci, jak to u mnie wygląda. Na przykład dzisiaj w nocy, ponieważ to był najintensywniejszy z tego całego jakby procesu w nawiązaniu do tej sytuacji czas, obudziłam się o tej trzeciej godzinie i przyszła mi oczywiście ta myśl, pewnie rano nie będzie tych pieniędzy na koncie. I na początku jeszcze byłam taka zaspana, więc jeszcze gdzieś tam mnie ciągło, żeby pójść dalej spać, ale jednak te myśli zaczęły przeważać i wstałam o trzeciej w nocy i zaczęłam sobie tam sprawdzać. Oczywiście tego nie było, więc już nie było w ogóle mowy o spaniu. Przyznaję, że się wkręciłam. Wkręciłam się na jakieś dobre 10-20 minut i zaczęłam słuchać tego, co się pojawia w mojej głowie. A pojawiało się wiele, pojawiało się oszukają cię, a wiedziałam, że tak będzie, ale byłam głupia, mogłam tam zostać jeszcze 2 miesiące dłużej i teraz bym przynajmniej była na miejscu, co ja teraz zrobię, już w ogóle projekcje, gdzie ja będę musiała tam lecieć do Danii, gdzie ja się zatrzymam, już w ogóle sobie stworzyłam cały obraz tego, co się może potencjalnie podziać, nie mając zupełnie pojęcia, czy cokolwiek z tego jest prawdą. I po takich 20 dobrych minutach takiego rozmyślania o tym, co oczywiście każda z tych myśli powodowała, że czułam się po prostu bardzo źle. W pewnym momencie miałam takie uczucie, że po prostu nie wytrzymam z tym, co czuję w sobie. Jest to takie nieprzyjemne.
I w pewnym momencie, puch, pojawiła się ta świadomość i to jest właśnie to, o czym mówię. U niektórych to się dzieje szybciej, o niektórych później, ale właśnie co my z tym robimy? Przede wszystkim przyszła świadomość tego, żeby nie spinać się tak przed tym, co czuję, że ten lęk ma prawo być teraz, mam prawo go czuć i to nie jest nic złego. Więc zaczęłam od tego, okej, czuję ten lęk. Jak zaczęłam wtapiać się w pewnym sensie w ten lęk, miałam takie jakby poczucie, jakbym wtapiała się w materac, na którym leżałam, jakbym tak po prostu swobodnie coraz bardziej wypuszczała coś i po prostu kładła się do tyłu, po prostu zatapiała się właśnie w tym materacu, jakbym gdzieś spadała, opadała lekko do tyłu i coś trzyma mnie w ramionach. I to było oczywiście bardzo subtelne, ale w pewnym momencie, po kilku minutach takiego bycia w tym, pozwalania sobie na to, co czuję, zaczęłam odczuwać coś nagle przyjemnego. To się przetransformowało, przeistoczyło w coś, co nie było już trudne do zniesienia, co nie było nieprzyjemne, zaczęło pojawiać się coś neutralnego, a nawet w pewnym momencie wychwyciłam taki posmak, taki smaczek, że fajnie, że to jest fajne. Potem zaczęłam zwracać uwagę na te myśli i wszystkie je kwestionować. Odpadaj, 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 nie wierzę, to nie jest prawda, to jest projekcja, skąd ja to mogę wiedzieć? Skąd ta cała historia, gdzie ja już muszę gdzieś lecieć, coś załatwiać? Być może tak będzie, a być może nie. Skąd ja to mogę wiedzieć? Także zaczęłam je wszystkie podważać. Żadna z nich nie została prawdziwa, nie pozostała żadna myśl. I w obliczu tego pozostało w pewnym sensie jeszcze jakieś odczucie. Pozostało to, ale poprzez pozwolenie ono też się stopniowo rozpuszczało, ponieważ jest to dla mnie bardzo taki wrażliwy punkt i wrażliwe miejsce, gdzie właśnie ja zawsze miałam takie zakodowane w głowie, że wszyscy wokoło chcą mnie wykorzystać i oszukać. I w nawiązaniu do pieniędzy zawsze to było takie dla mnie drażliwe. Dlatego bardzo silnie to odczułam i w pewnym momencie zaczęłam zdawać sobie sprawę, że ja powinnam cenić to, co teraz doświadczam, a nawet nie, że powinnam, ale że to, co teraz doświadczam, jest bardzo, bardzo cenne i przyszło takie poczucie, że to ma ogromną wartość, ponieważ tak dużo mówię o tych rzeczach, ale nie mogę o tym mówić autentycznie, jeżeli od czasu do czasu chociaż sama przez to nie przechodzę i nie przypominam sobie, jak to smakuje i jakie to jest i jaki to jest często intensywny proces, ponieważ również mam osoby, z którymi pracuję indywidualnie, które borykają się z kwestiami finansowymi i z lękami finansowymi i mówiąc komuś jakby już w pewnym sensie z automatu, że to są tylko myśli, żeby sobie na to pozwalać, to nie jest to samo jak czuć, co ta osoba czuje. I ja dokładnie czuję. Dzisiaj naprawdę czułam całą sobą i w pewnym sensie No oczywiście nie wyspałam się i jestem taka dzisiaj trochę nie za bardzo, jeżeli chodzi o samopoczucie, natomiast w tym momencie jest okej, bo jest naprawdę głęboko zakorzeniona, zintegrowana świadomość tego, że czy te pieniądze są w tym momencie, czy będą jutro, czy będą za tydzień, czy w ogóle ich nie będzie i będę musiała coś w tej kwestii robić. W tym momencie nie zmienia to dla mnie niczego. Tak jak siedzę, tak jak mówię teraz do Ciebie, dokładnie tak samo jest wszystko dla mnie. Nic się nie zmienia, czy te pieniądze są, czy nie. Jedynie co się zmienia i co jest fikcją, to moje takie złudne poczucie, że jestem bardziej bezpieczna, tak? W momencie, kiedy zauważę ten numerek, te zera wpływające na moje konto, mam złudne poczucie, że mam większe bezpieczeństwo. A tak naprawdę nic się nie zmienia, bo czy to w tym momencie cokolwiek, do czegokolwiek się jakoś przyczynia, poza tą myślą, poza tym przekonaniem, że teraz jestem bezpieczniejsza, tak? Że wszystko jest okej, że mogę sobie ulżyć, że jest ulga. I co jeszcze wychwyciłam w tym procesie u siebie, to taka tendencja do tego, żeby się pocieszać. Czasami to jest fajne i ja pamiętam, że kiedyś tak funkcjonowałam i to daje się poczuć lepiej, czyli na przykład czuję ten ścisk w żołądku, czuję się źle z tym, co czuję, czuję ten lęk i próbuję sobie radzić poprzez to, że zaczynam sięgać do jakichś pocieszaczy, do jakichś myśli, które mnie pocieszą. A to na przykład to niemożliwe, żeby taka firma w ten sposób postąpiła, na pewno jak zwrócę się tam do kogoś, to wszystko będzie wyjaśnione. Przecież już gdyby coś miało się źle podziać, to bym dostała informację o tym, że mi się w ogóle premia nie należy, a cały czas mi mówiono, że ona jest jeszcze w dalszym ciągu kalkulowana, czyli jestem jakby zbywana, ale to nie jest jakby radykalnie powiedziane, że tego nie dostanę. Zaczęłam się pocieszać w pewnym momencie, tak? I też sobie zdałam z tego sprawę. I tu nie chodzi o to, żeby się bawić w takiego po prostu na straży stojącego kontrolera, ale mówię Ci o tych wszystkich rzeczach, ponieważ one są bardzo pomocne. I mam nadzieję, że ktoś z Was również będzie mógł z tego skorzystać. Kiedy my się w ten sposób pocieszamy, to też jest tylko chwilowe zatykanie tego, co chce być po prostu dostrzeżone i wyrażone. I na dłuższą metę to nie załatwia sprawy, bo ten lęk będzie powracał, czy to w tej samej sytuacji jeszcze, czy w innych sytuacjach, które będą powodować podobne myśli, podobny sposób myślenia, pobudzać podobne przekonania, przywoływać i to dalej będzie się, i to będzie jeszcze intensywniejsze, tak sobie myślę. Mnie ta sytuacja pokazała, że właśnie to, co i tak cały czas przekazuję, ale pokazała mi tak namacalnie, że to jest proces na całe życie, że to jest proces dla każdego z nas, gdzie my musimy być świadomi i nie zagubiajmy się w tym, co nas dotyka, bo wtedy jest cierpienie. I dzisiaj to bardzo wyraźnie zaobserwowałam na sobie, kiedy wierzyłam tym myślom, że coś mi się złego dzieje, że życie jest nie fair, że w ogóle ta dania cholerna, że ci szefowie, a tak dobrze o nich myślałam.
Oszukali mnie, próbują mnie wykręcić, to nie powinno się dziać. I potem użalanie się nad sobą, byłam takim dobrym pracownikiem i tak dalej, i tak dalej. Wchodzenie w to, to nie załatwia sprawy, to tylko to intensyfikuje. Intensyfikuje poczucie bycia ofiarą. Ale kiedy staniemy w swojej sile, kiedy poczujesz, naprawdę poczujesz i wejdziesz w to głębiej, że w tym momencie jest wszystko okej, tak jak jest, bo jest! Jest! I to tak trudno czasami poczuć i dlatego to wymaga rozmów, takich poszerzających rozmów, gdzie w końcu coś zaskoczy, że tak, teraz jest wszystko okej. Ale jednocześnie ja dzięki tej sytuacji widzę, że to jest proces, który zawsze będzie prawdopodobnie trwał i trzeba do tego powracać. I takie sytuacje to znowu pokazują i przybliżają. Chociaż jest oczywiście o niebo lepiej, bo dawniej to bym, nie wiem, doprowadziła siebie do bardzo zestresowanego stanu i zawsze mi to dokuczało w życiu. Ja byłam bardzo taką negatywną, zestresowaną osobą. W tym momencie stosunkowo szybko potrafię jakby z tego wyjść, z czegoś tak intensywnego. No mówię, no zajęło mi to około 20 minut, bardzo intensywnych minut, gdzie była praca i z tym, i przypomnienie sobie o tym pozwoleniu i przyjrzeniu się tym myślom, które się pojawiają, nabraniu do nich dystansu i po prostu byciu w tym, czym jest, i świadomości, że to czemuś służy, wdzięczności za to, że to czegoś mnie uczy. I to często są bardzo subtelne rzeczy. Niełatwo jest w takim momencie, kiedy gdzieś jest ten ścisk, poczuć wdzięczność za to, co się doświadcza. Więc nie wymuszajmy tego na sobie. Po prostu najlepiej jest co zrobić, to przede wszystkim zauważyć te myśli, które za tym stoją, które są inicjatorem tych nieprzyjemnych odczuć i wiedzieć, <clears throat> że nie ma w nich prawdy, przyjrzeć się im bliżej, a jednocześnie pozwolić sobie i na to, żeby te myśli były, i na to, żeby to uczucie, które obecnie jest, ten lęk, ten ścisk, ten zgrzyt, cokolwiek by to nie było nieprzyjemnego, żeby to po prostu było. Pozwólmy sobie na to i wtedy to stopniowo zaczyna opadać i odpływać. Dlatego zachęcam Cię serdecznie z miejsca, w którym również doświadczam wszystkiego tego, czego i Ty doświadczasz i wiem, że można inaczej. Zapraszam Cię do tego, żeby się z tym zapoznawać i wpajać to, wdrażać to w swoje życie, nie poddawać się na tej ścieżce, chociaż nawet i momenty poddania czasami są potrzebne, ale generalnie ufaj życiu i właśnie zatapiaj się w ten materac, zatapiaj się w to, co Cię trzyma, bo życie trzyma Cię w ramionach i każdy z nas jest bezpieczny i pamiętajmy o tym. Do usłyszenia. Pa, pa.